Aplimedica. Ciesz się życiem w zdrowiu z pomocą aplikatorów Lyapko. Korporacja medyczno-produkcyjna Lyapko jest dobrze znana nie tylko na Ukrainie, ale na całym świecie, a od 2009 roku dzięki firmie Aplimedica również w Polsce. Już od około 10 lat korporacja specjalizuje się w produkcji unikalnych aplikatorów wieloigłowych oraz aparatów do masażu przeznaczonych do intensywnego oddziaływania odruchowo-terapeutycznego na skórę człowieka. Genialne połączenie doświadczenia starożytnej medycyny Dalekiego Wschodu z doświadczeniami współczesnej diagnostyki i leczenia pozwoliło donieckiemu lekarzowi Mikołajowi Lyapko stworzyć unikalny przyrząd, który otwiera świat możliwości organizmu ludzkiego. Terapia aplikacyjna jest nowym krokiem naprzód w dziedzinie refleksoterapii. Aplikatory i aparaty do masażu Lyapko są skutecznym środkiem leczenia i profilaktyki różnych schorzeń. Mają one na celu odbudowanie, zachowanie i poprawę zdrowia, wniesienie harmonii i szczęścia do każdego domu. W chwili obecnej istnieje szeroki asortyment aplikatorów wieloigłowych i aparatów do masażu Lyapko. W katalogu korporacji jest około 20 produktów: maty, wałki, aplikatory pasy, aplikatory stópki oraz polimerowe aparaty do masażu Faraon. Igły aplikatorów Lyapko produkowane są z niezbędnych organizmowi metali: cynku, miedzi, żelaza i srebra. Aplikatory Lyapko stosuje się w następujących schorzeniach: w chorobach i uszkodzeniach aparatu oporowo-ruchowego. Aplikatory usuwają ból kręgosłupa, stawów i mięśni. W schorzeniach układu nerwowego, sercowo-naczyniowego, narządów oddechowych i układu trawiennego, w przypadku chorób skórnych, chorób kobiecych, w położnictwie, urologii, w schorzeniach układu endokrynologicznego i w stomatologii. Terapia aplikacyjna Nikołaja Lyapko z sukcesem stosowana jest w wielu klinikach, szpitalach, medycznych instytutach neurologicznych i terapii odruchowej Ukrainy i Rosji. Wspaniałe rezultaty uzyskano w Krymskim Uniwersytecie Medycznym, a także w sanatorium specjalistycznym imieniem Burdenko u chorych z porażeniem rdzenia kręgowego po urazach kręgosłupa. Praktycznie nie ma przeciwwskazań do ich stosowania, nie dają żadnych negatywnych efektów ubocznych. Aplikatory pozwalają skrócić czas przyjmowania lekarstw, a nawet spowodować ich odstawienie. Aplikatory można stosować samodzielnie w warunkach domowych. Na świecie nie ma analogicznych produktów do aplikatorów Lyapko. Nie mają one równych sobie pod względem siły oddziaływania, skuteczności rezultatów oraz pod względem prostoty i niezawodności użytkowania w odniesieniu do wszystkich części ciała. Poszukiwania twórcze Nikołaja Lyapko i jego zespołu pozwalają stopniowo doskonalić wyroby i tworzyć nowe. Wykorzystanie nowatorskich osiągnięć naukowych i wielowiekowych tradycji czyni z aplikatorów Lyapko lidera w dziedzinie uzdrawiania człowieka. Dziecięce porażenie mózgowe to schorzenie związane z uszkodzeniem układu nerwowego, spowodowane w większości przypadków nieprawidłowym lub patologicznym porodem i osłabieniem organizmu kobiety w okresie przedporodowym, a także negatywnym wpływem środowiska naturalnego i oczywiście obciążeniami dziedzicznymi. Im szybciej rozpocznie się naprawianie uszkodzeń układu nerwowego, tym większa jest szansa na całkowite odbudowanie utraconych funkcji układu nerwowego i zależnych od niego mięśni, a także funkcji innych narządów wewnętrznych i układów.
Zazwyczaj zaleca się leczenie kompleksowe, leczenie medykamentami, masaże, terapię manualną, fizykoterapię, gimnastykę. Ale istnieje jeszcze jedna metoda leczenia dziecięcego porażenia mózgowego, która powinna wchodzić w cały kompleks, czyli terapia aplikacyjna. Aplikator jest niezawodnym pomocnikiem i przyjacielem, który warto zawsze mieć pod ręką. Wieloigłowy doktor przystosowany jest do tego, aby oddziaływać na receptory skóry, pobudzać, naprawiać uszkodzenia systemu nerwowego i wzmacniać go. Oddziaływanie tysiącami metalowych igiełek aplikatora na skórę pleców, rąk, nóg lub brzucha odbudowuje funkcję układu nerwowego, normalizuje ciało i funkcje osłabionych i uszkodzonych mięśni. Ma dobroczynny wpływ na cały organizm. Najważniejsze w leczeniu jest skoncentrowanie się na odcinku szyjnym kręgosłupa i na głowie. Są to bowiem strefy największego uszkodzenia w czasie patologicznych porodów. Oddziaływanie na te miejsca może doprowadzić do osiągnięcia wspaniałych rezultatów. Podobnie jest z oddziaływaniem na stopy. Szyjny odcinek kręgosłupa, głowa i stopy są najważniejszymi miejscami w leczeniu dziecięcego porażenia mózgowego, ale oddziaływanie aplikatorów na pozostałe części ciała jest również bardzo skuteczne, szczególnie jeśli skoncentrujemy się na miejscach, które utraciły swoje funkcje. Można korzystać z aplikatorów wszystkich rodzajów: płytek, wałków, pasów aplikacyjnych. Jest jeszcze jeden pomocnik w leczeniu – aparat do masażu Faraon M, który pomaga wzmacniać mięśnie. Aparatem tym należy oddziaływać na odcinek lędźwiowy, który jest bezpośrednio odpowiedzialny za przykurcze nóg, a także na odcinek szyjny kręgosłupa, na plecy oraz brzuch. Jeśli dziecko nie ukończyło jeszcze roku, można poddać je oddziaływaniu wałkiem do twarzy lub uniwersalnym. Oddziaływanie na skórę dziecka powinno być bardzo delikatne. W tym celu można nieco spiłować igły drobnym papierem ściernym lub wykonywać procedury przez cienką pieluszkę. Tym sposobem działamy krzepiąco na wszystkie osłabione miejsca, które potrzebują wzmocnienia i rozwinięcia. Takim miejscom potrzebne jest krótkotrwałe i częste oddziaływanie, a przykurczone mięśnie wymagają długotrwałej terapii, rozluźnienia i wzmocnienia. Prowadzi to do rozluźnienia uszkodzonych mięśni. Bardzo dobre efekty daje podkładanie płaskich aplikatorów pod plecy. Małe dzieci można układać na cienkiej pieluszce. Artiom Liptarienko ma 9 lat. Po porodzie dziecku postawiono diagnozę: dziecięce porażenie mózgowe. Lekarze mówili, że nie będzie mógł poruszać się samodzielnie. Po raz pierwszy rodzice zwrócili się do doktora Lyapko 3 lata temu. Sześcioletni wówczas Artiom chodził z trudem. Wyraźnie było widać przykurcz mięśni, nóżki poruszały się z trudem, zaplatały się. Po raz pierwszy Artiom przyszedł do doktora Lyapko z wielkim trudem. Troszkę poruszał nóżkami, ale zaplatały się one, krzyżowały, zaczepiały się jedna za drugą. Trzeba go było podtrzymywać za obie rączki. Ogólnie mówiąc, nie wyglądało to dobrze. Jeśli puściłabym jego rączki, to upadłby jak worek.
Dziecięce porażenie mózgowe to choroba układu nerwowego. Zazwyczaj zalecane jest leczenie kompleksowe tego schorzenia, ale istnieje jeden sposób leczenia dziecięcego porażenia mózgowego, który powinien się znaleźć w tym kompleksie – terapia aplikacyjna. Zdecydowana większość przypadków tej choroby to uraz w czasie porodu, w rezultacie którego następuje proces uszkodzenia odcinka szyjnego kręgosłupa i jednym z jego skutków jest uciskanie na drogi przewodzące. I dlatego, jeśli dziecko leczone jest różnymi sposobami i aplikatorami, i korekcją manualną, to przykurcz ustępuje. Dzieje się tak dlatego, że uwalniamy mięśnie, które już teraz nie są podrażniane. A te mięśnie, które całkowicie były ściśnięte, my częściowo uwalniamy. Zaczynają się one budzić. Takim oto sposobem przywracamy ich funkcję. Już po pierwszej wizycie mama zauważyła, że chłopczyk zaczął sprawniej poruszać nóżkami. Po drugim cyklu leczenia dziecko zaczęło sprawniej się poruszać, chociaż jeszcze nie mógł chodzić bez pomocy osób trzecich. Kiedy rozpoczęliśmy terapię manualną, wchodzącą w skład terapii kompleksowej z aplikatorami Lyapko, pojawił się progres, poprawa, poprawił się rozwój umysłowy, a my po cichutku idziemy do przodu. Po długim cyklu leczenia Artiom zaczął siedzieć samodzielnie. Mógł chodzić trzymany za jedną rączkę, nieco zmniejszył się przykurcz mięśni nóg. Dziś, po 5 cyklach zabiegów, Artiom czuje się o wiele lepiej. Codziennie korzystamy z aplikatorów, nieraz nawet kilka razy w ciągu dnia. A bywa i tak, że Artiom siedzi, ogląda telewizję i sam masuje wałkami lub aparatem do masażu Faraon rączki i nóżki. Mamy wszystko. I wałki, i płytki, i pas rumianek. Korzystamy ze wszystkiego. Przy leczeniu dziecięcego porażenia mózgowego głównym obszarem stosowania aplikatorów są plecy. Płaskie aplikatory układa się pod plecy. W przypadku odczuwania przez dzieci bólu należy założyć im podkoszulek. Dodatkowe strefy oddziaływania aplikatorów to nogi. Oczywiście nie należy zapominać o aplikatorach stopkach. W celu wzmocnienia efektu niezbędna jest systematyczność. Na nogi można również oddziaływać aplikatorem wałkiem. Leczenie aplikatorami należy kończyć z zastosowaniem terapii manualnej. Aplikatory pobudzają nierozwinięte mięśnie, tkankę nerwową. Znaczy to, że pomagają odbudować je, uzdrowić. Ale samoistnie staw nie jest w stanie uporać się ze zwichnięciem, doprowadzić do normalnego stanu. Dlatego terapeuta manualny obowiązkowo powinien naprawić zastany staw.
Pracujemy na uszkodzonych mięśniach, rozluźniamy je, rozciągamy, doprowadzamy stawy do stanu naturalnego. Leczymy się już długo. Byliśmy u różnych lekarzy, w różnych sanatoriach, w Międzynarodowym Centrum Rehabilitacyjnym imieniem Kaliagina. Ale dopiero dr Mikołaj Lyapko znalazł indywidualne podejście do dziecka. Umie z nim rozmawiać. Pomógł nam opracować leczenie, nie stosując żadnych radykalnych metod. Ogromną rolę odgrywa to, że jest to terapia kompleksowa. Aplikacyjna teoria Lyapko to wspaniały sposób leczenia dziecięcego porażenia mózgowego. Niech wszystkie dzieci będą zdrowe i szczęśliwe. Ciesz się życiem w zdrowiu. Autoryzowanym i wyłącznym przedstawicielem Lyapko w Polsce jest firma Aplimedica.